Siemanko, siemanko, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Dzisiaj mamy piąteczek, także znowu zaczynają się różne eventy. Tym razem jest dzień świętego Patryka bodajże.
Po dziesięciu piwach znajdziesz garniec złota.
I mamy evencik Złote Zbiory, czyli więcej golda, event Kowala i to, co mnie najbardziej interesuje, mam nadzieję taką, epicki festiwal farciarzy, czyli szansa na epiki u hazardzisty. I szczęśliwy dzień, czyli u hazardzisty można, można rzucać kostkami dwadzieścia razy zamiast dziesięciu. Więc mam nadzieję, że dzisiaj mnie hazardzista nie oszuka i tymi epikami ładnie zarzuci. Taki jest właśnie plan. I od tego za chwilę zaczniemy. Szybko tutaj jakiś żywioł, jakieś darmowe podejście w lochach bym też zrobił. No i będę próbował już coś dropić. Dobra, tutaj środowisko ptasiem na razie to ma półtora procenta. W sumie mogłem... A nie, akurat tego i tak nie nakarmię. Dobra, jeszcze raz. Cyk, pyk, pyk. Dobra, tylko trzeba zrobić ekwipunek pod dropienie epików. Pytanie, czy ja mam jeszcze te przedmioty. Tu mam jeden ulepszony jakość przedmiotu, drugi, trzeci i czwarty mogę mieć chyba od Barbara. Bo hełmu i butów się pozbyłem ostatnio. Także dobra, niech będą już te cztery. Nie będę już piątego szukał, no bo możliwe, że i tak mnie oskamuje hazardzista, nic nie dostanę. Bo przypominam, że ostatni weekend trzy dni, zero epików, więc no dzisiaj jakby tak faktycznie też było, no to, to byłaby gruba przesada. I proszę bardzo, od razu już jeden epik gwarantowany w pierwszym rzucie, no i to mi się podoba. Oby tak dalej, bo tu liczę na kilka epików. Trzy to jest takie minimum. Dobra, jest broń. Na wszystkie cechy chyba, więc troszkę średnio, ale dobra. Nie będę narzekał. Jest fajnie, jest fajnie, fajnie robisz. Dobra.
Jak pech, to pech.
Oj, tu znowu może się uda. Dobra, jest kolejny epik. Ja może ja spróbuję szybko dropnąć. I potem będę przeglądał, co dokładnie mam.
Może następnym razem.
<clears throat> Póki co dwa na wszystkie cechy. Nie wiem, jak chodzi o slota, czy jest, czy nie ma.
Może następnym razem się uda. Brawo.
Uuu, super. Kolejny. Znowu na wszystkie cechy.
Jak pech, to pech.
Kurde, ja bym chciał pas dostać. Jest kolejny epik, ale dobra, dzisiaj leci. Dzisiaj leci w końcu. Faktycznie można to nazwać szczęśliwym dniem. I kolejna szansa, dobra.
Jak pech to pech.
Okej. No póki co ten event mi się podoba.
Może następnym razem. Brawo.
Szkoda, że tu nie siadło już, ale... O, i kolejny. I pełny ekwipunek. I znowu wszystkie cechy. E, no generalnie to bez tego leciały. Dobra, tysiąc czterysta sześćdziesiąt siedem obrażenia. Obrażenia od zimna osiem procent. Hmm, tylko no by trzeba dorobić te, to miejsce.
Dzień dobry.
<clears throat> trzysta dwadzieścia cztery dla Kunegundy. No dla Kunegundy byłoby git. A to trzysta dwadzieścia pięć. Więc dla kogoś, no, na upartego dla mnie, chociaż bym wolał na trzy cechy. O, bo nie wziąłem sobie tego od Barbara w końcu. E, dobra, co tam Barbarowi na razie może to. Sobie biorę ten. Kunegundzie zarzucę tym. No bo co najmniej na ten zmieniam na pewno. Mogę rozmontować. I dobra, dwa sloty jeszcze mam. E, myślę, że miejsca nie zabraknie, ale może się zdziwię.
Brawo.
Jest kolejny. Znowu wszystkie cechy chyba.
Brawo. Jak pech to pech.
No na pewno jest to rekord epików od niego.
Jak pech to pech.
Te dwadzieścia rund pomaga też, ale...
Brawo.
Ale dobra, jeszcze jeden jakby siadł.
Brawo.
I siadł, dziękuję. Buty. Plecak pełen znowu, dobra. trzysta dwadzieścia siedem. Ok, no to jest też troszkę lepszy, więc mogę dla Kunegundy wziąć. A ten mogę dać do kibla. I trzysta dwadzieścia cztery dla maga. No i ten dużo lepszy nie jest, więc, więc chyba podmieniać nie będę. Dopiero na trzy cechy jakieś.
Dzień dobry.
Yy, ok, ile rund zostało? Jeszcze trzy. Jeszcze jeden damy radę? Panie hazardzisto.
Może następnym razem się uda.
Czemu? Blisko było. I ostatnie podejście.
Jak pech to pech.
Jeden woreczek z epikami. I ok.
Jak pech to...
Czyli epików łącznie mi poleciało około trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No sześć na pewno, więc myślę, że mega dużo. Dwa razy tyle niż obstawiałem na początku.
Mariusz ma kiepski ten pierścień dosyć. Może Mariuszowi podmienię. I wrzucę mu na przykład ten klejnocik. Dobra, to rozmontuję. No i znowu jest jakiś zapas epików do kibla, więc to na pewno na plus. Dobra, to epiki podebrane. Dla mnie niestety nic nie ma. Jeszcze dwa dni będą na to, żeby trafić. Liczę na ten pas najbardziej. Na nową czapę, na nową zbroję, nowe rękawice. Więc w zasadzie większość itemów. No i dobra, tu mam tą, yy, tą broń. I tak jak mówiłem, ją dam chyba Mariuszowi, bo Mariusz ma dosyć kiepską na razie. Jakbym chciał tą brać dla siebie, no to bym rozmo-, znaczy, no z tej broni bym wyciągnął klejnot, więc Mariusz no, znowu by nie miał tej broni. To kosztuje dwanaście koła tego. No dobra, mogę zrobić. Chociaż Mariusz jakoś się tam obłowił dzisiaj. Dobra, i szybkie porównanie obrażeń, półtora miliona, jeden, no prawie trzy miliona. Tutaj lekko mniej H P, ale i tak jest git, myślę. I to było w toalecie niestety. Ale no, rozmontuję i tak. Chociaż za tą podstawę dostanę. I tu mogę mu ulepszyć dwa razy, bo tych broni do kibla wrzucać nie będę, więc ogólnie git. dziesięć zadań. Dobra, tutaj więcej rzeczy chyba mnie nie, mnie nie interesuje póki co. A nie ma tego darmowego piwa, nie? Bo tam
Witaj, pi... Do boju!
mówili, że niby może być, ale ostatecznie nie ma.
Zdobądź chwałę dzięki orężu Shakesa. Magia, czarnoksięstwo i takie tam.
No, te klepsydry w gabinecie. Jest potka też, więc spoczko. Też na H P by się przydała. I nieśmiertelka by się przydała. Z kalendarza nie dostanę teraz w najbliższym czasie, więc
Natychmiast przez...
troszkę lipa. Więc będę musiał poszukać jakiś dzień. No i dobra, bym też zrobił jakiś loszek dzisiaj. Może nie jakoś super dużo, nie jakieś trudne, ale żeby cokolwiek było.
Czary? Już mnie...
Yy, dobra, ekwipunek mam dobry. Więc najpierw portal gildii. Dzisiaj zadałem aż trzydzieści milionów. No to trzy razy więcej niż wczoraj, więc i tak dobrze. Tutaj żołnierzy zapomniałem szkolić. Anaki. Tu full do odebrania rzeczy. I tu może myślę odbiorę sobie ten przygodomat. Bo i tak, żeby go, go ulepszać dalej, to będę musiał to odebrać, więc... Dobra, dzisiaj na odcinku to odbiorę. Ciekawe ile expa poleci w sumie. trzydzieści dwa miliony. To takie dwa poziomy tornada, czy ileś tam. No i tutaj to się ulepsza tylko godzinkę i trochę. Więc ja po tym jak mi się wrota ulepszą, to teraz będę cisnął chyba ten przygodomat tak do ósmego poziomu, myślę. Żeby tej awki więcej się tutaj zbierało. No i event na duszę jest chyba w przyszłym tygodniu dopiero, więc tam uzbieram sobie na serce ciemności i ekstraktor. Więc jeszcze trochę. Trenera nie ulepszam, bo też jest milion. Czy no w sumie prawie ten milion mam. Za te trzy dni na luzie. Dobra, no, no to zobaczę. Ale na pewno ten przygodomat trochę pod, bym podbił. Dobra, no to co? To szybki S F Tools, żeby sprawdzić, jak tutaj sytuacja w lochach. Wczoraj na streamie udało się zamknąć smoczy loch. Dostałem oczywiście średniego epika jakiegoś. No ale cóż. Nie wiem, czy dzisiaj jakiś loch z epikiem. Czemu tak mało? A, nie zmieniłem pod sprawdzanie tego oczywiście seta. I teraz mam aż osiemnaście procent wieży, dobra, czyli wieżę na pewno. Tutaj po sześć procent tego bym raczej nie próbował jeszcze. Zwłaszcza, że jutro, pojutrze prawdopodobnie jakieś epiki wlecą. No to tylko jedna wieża. A nie, a nie, to jest osiemdziesiąty szósty, czyli tutaj jest osiemdziesiąty piąty, trzy procent. Dobra, to dzisiaj biednie, jedna wieża tylko. Ale za to może z fajnym epikiem od Shreka. O, za pierwszym razem może. <clears throat> I siedzi. I jest epic pod moją tą. trzysta osiemdziesiąt sześć, premia za zadanie. Dobra, i to bym sobie chciał slota dorobić w takim razie. I to biorę dla siebie na pewno. Tylko najpierw muszę na Kunegundę założyć. Teraz jak dam na siebie, to będzie inteligencja. Okej, no czyli ten epic mam jakby zdobyty, który chciałem. W końcu coś fajnego poleciało. Miejsce na klejnot. I teraz pytanie. Dam na H P chyba. No niby mam jakiś zapas, ale dam na H P póki co. No i troszkę postać też ulepszyłem. Wątpię, że... A jeszcze mogę poulepszać te rzeczy, dobra. Bo dawno też nie ulepszałem. To może jeszcze by te moje szanse na inne lochy coś podskoczyły. Dobra, jeszcze buty. Dwa razy i resztę bym zostawił. <clears throat> I jak teraz to wygląda? dziesięć procent na szkołę magii. Dobra, to ja bym zrobił parę podejść. I zobaczymy, jak to wygląda w ogóle. Tutaj epika nie ma też, więc ogólnie bez szału. Tu bym jeszcze zrobił tylko takich podziemiach. Ziomka mam zapisanego. Z nim to jest tak trochę na styk czasami, ale no generalnie wygrywam. O, i na koniec przegrana. To taka bliska. Więc cofnęło. No dobra, szkoła magii. Szkoła magii. To w ogóle trzynaste piętro za chwilę koniec. Ale dobra, dzisiaj szkoła magii. I potem jest piąty przeciwnik, czyli z epikiem. I to mi się podoba. No, jak widać jest szansa. Tylko proszę nie robić za dużo uników. Jakieś dwa, trzy mocne kryty i coś z tego będzie. Dobra, tu se unika.
Panie pająku, proszę się dać pokonać. Dobra, cztery podejścia jeszcze do siedem pięć. Też bez szaleństw jakichś. I siadł. Więc fajnie. cztery siedem. A ile tutaj miałem na kolejnego? Na tego z epikiem? Tu chyba nawet nie pokazuję tego piątego. <clears throat> Czyli jeszcze mniej. No cóż. Także dzisiaj na tyle z lochów. Ale jak przez weekend by udało się podmienić jeszcze itemki, liczę na jeszcze broń pod wszystkie, pod, jed-, pod trzy cechy. No to wtedy myślę, że coś pójdzie. I kolejny odcin-, odcinek by właśnie był w niedzielę.
Rozejrzyj się. Dzień dobry.
No i tam być może udałoby się zrobić więcej tych lochów, jak już będę miał ładnie postać ulepszoną. Dobra, i chyba tyle. A ręka... A, jeszcze portal mam swój. Jakiegoś czaru nie mam. Aha, na pas.
Przedmiot jest.
Dobra, i portal. Ostatnio wziąłem trzydzieści procent tylko. Mam nadzieję, że dzisiaj więcej. Tutaj chłop też robił sporo uników. Ale już wygląda to znacznie lepiej. O, kryca czterdzieści milionów. Okej, dwadzieścia procent, więc jutro powinienem trzeci ten zamknąć. Więc fajno, fajno. No dobra, także co? Póki co święty Patryk oddaje koniczynki, szczęście dopisuje. Aż dam punkt szczęścia na koniec. No i co? Kolejny odcinek w niedzielę. Widzimy się, mam nadzieję, z wymienionym tutaj ekwipunkiem i walimy na łeb przeciwników w lochach. A dzisiaj to na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie i siemano.